Filmiki takie jak blog, vlogi i oczywiście właśnie let's playe, czy no nie wiem, no jak tam będziecie chcieli, no to let's playerowiec czy typu Master Czułka. Bo to nie ode mnie zależy, jak wy będziecie chcieli. No może też trochę i ode mnie, czy będę chciał, ale raczej bym wolał pójść do let's playerowca, bo to jest moim zdaniem trochę lepsze. I będzie chyba dobrze. O kurde! O, jeju. Jezus. Dobra, no to tak. No i tak, co robić? No będziemy na pewno bardzo dużo grać, bo będzie, myślę, że tak będzie dobrze. A Saviro chyba awkuje. Oj, miałem cięcie. 0. No i tak. Jezus. No Jezu, Saviro.
Sorry, że się tak chwilę nie odzywałem, miałem chwilowe zacięcie siebie. Niestety nic <laughs> nie mogłem zrobić, nic nie myślałem, tylko grałem, bo się za... Ten, no ja w sumie mało gadam, <laughs> więcej gram. I tak, no co robić? Robić to będę dużo i grać jeszcze więcej. Tylko tak. I co jeszcze z tym moim kanałem? Jeszcze jest parę spraw omówienia, ale już nie dzisiaj. Teraz trzeba się zająć grą. Tak. Już ten trwa już 14 minut odcinek. Zrobimy, dociągniemy do 20 i myślę, że do 20 paru minut i myślę, że skończymy nagrywać. No bo to już trochę jakby za długo trwało. Oh, Jezu, nie wyspałem się. Sorry. Fuck. No dobra. I pytanie, co robić, co robić, co robić? Dużo robić. Mało pracować, dużo robić. Jezu. Ja już nie myślę. A zawsze w nocy nie myślę. Podobno w nocy nie myślę. Zawsze w nocy nie myślę. Dobra, nieważne. Coś kicha z graczami. Myślałem, że jacyś wejdą znani, których znam. Tak bardziej na staro, ale widzę, że nie. No i tak. Może jak będą chcieli, żebym grał czy coś, no to do was wrócę. Albo nie, popatrzymy sobie, jak oni grają. Może w tle puszczę muzyczkę. No, to dobry, myślę, pomysł, ale... Dobra, puszczę wam w tle muzyczkę. Puszczę wam w tle muzyczkę. Tylko muszę tutaj coś ustawić. Okej. Muszę to trochę pokombinować, a wy sobie za ten czas oglądnijcie.
I tak, dobra. Pogrzmerać, pogrzmerać i się ustawi. I tak, to tu trzeba coś tu... O, może teraz. Chyba słyszycie, ale nie jestem pewny. Ja sobie przyciągam na drugi ekran, no i ja wam puszczę w tle jakąś muzyczkę. To chyba będzie dobre. Okej. I tak, muszę coś tu pogrzberać. <laughs> Nie widzieliście tego, nic nie widzieliście. Okej. Dobra, potem się tym pobawię i wam dam tą pioseneczkę. Wpuszczę wam w tle. Teraz mi się nie chce z tym kombinować. I tak, pyk. No i tak. No to tak. No to wybym. <laughs> XD.
Wciskam mi kit. <laughs>